Cześć wszystkim ponownie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiam sobie o 7 błędach, jakie najczęściej widzę, jeśli idzie o przygotowanie motoryczne, czy ogólnie pracę na siłowni w kontekście budowania performance'u sportowego w sportach walki. Let's go! Pierwszy, najczęstszy błąd i to, o czym mówiłem już wielokrotnie, to jest po prostu przesadzanie z treningiem siły. I to się wiąże w zasadzie z drugim błędem, o którym jeszcze będziemy mówić później, czyli brakiem treningu elastyczności, ale może o tym porozmawiamy sobie trochę później. Ale jeśli mówimy tutaj o treningu siły, musicie pamiętać, że siła nie jest zawsze elementem, który najbardziej ogranicza wasz performance sportowy. Oczywiście mamy jakieś wyznaczone punkty, tak? Czyli przeważnie książkowo to będzie 1,5 wagi waszego ciała na klatkę piersiową chcemy podnosić, 2 razy wasz ciężar ciała na przysiad, 2,5 na martwy ciąg. Ale są osoby, które nie będą predysponowały do tego, żeby takie ciężary podnosić. Czasami jakby osiągnięcie aż takiego progu siłowego jest dla nich po prostu zwyczajnie niemożliwe. Ale teraz odbijając w ogóle od tego, czy i kto jest w stanie ile ciężaru podnosić, musimy pamiętać, że w wielu przypadkach tak naprawdę problemem nie jest sama siła maksymalna czy siła absolutna, o której ja tutaj tak naprawdę mówię, czyli właśnie dźwiganie bardzo dużych ciężarów, tylko bardzo często problem pojawia się w obrębie tak zwanej siły eksplozywnej i tak zwanego speed strength, czyli naszej zdolności do generowania bardzo dużej siły, ale w sytuacji, kiedy tego ciężaru jest zdecydowanie mniej, czyli ten jakby implement ciężaru jest zdecydowanie lżejszy, co albo w ogóle go nie ma i zamyka nam tak naprawdę okno do generowania tej maksymalnej siły. I tak naprawdę z mojego doświadczenia widzę, że większość zawodników ma raczej problem w tym obszarze, niż koniecznie właśnie w elementach siłowych i często właśnie mamy człowieka, który jest w stanie podnieść w przysiadzie 170 kg, ważąc tych kilogramów powiedzmy 90, a nagle się okazuje, że jego, nie wiem, wyskok czy skok do przodu z counter movementem jest niezbyt dobry, albo sam on nie obserwuje zbyt dużej dynamiki w swoim poruszaniu. Musicie pamiętać, że tak naprawdę elementy siłowe i elementy dynamiczne muszą być zawsze zbalansowane i o ile bardziej w kontekście budowania performance'u sportowego jesteście słabsi w obrębie tych elementów szybkościowo-dynamicznych, to zdecydowanie więcej fokusu powinniście poświęcić na ten element niż na elementy siłowe. Elementy siłowe wystarczy, że podtrzymacie. Natomiast jeśli jesteście bardzo dynamiczni, bardzo szybcy, jak na wasz obecny stan przygotowania, nazwijmy to w ten sposób, ale elementy siłowe są po prostu niezadowalające, czyli po prostu nie podnosi zbyt dużo, to jasne, oczywiście możemy ćwiczyć, możemy tej siły wrzucić zdecydowanie więcej, ale pamiętajcie, mówię, z tym się zdecydowanie przesadza, nawet jeśli zawodnik jest bardzo dobry siłowo i tak cały czas ładuje rozwijanie siły, gdzie tak naprawdę problemy są w zupełnie innych obszarach jego przygotowania fizycznego. Drugim problemem jest tak zwana, w cudzysłowie weźmy, hipertrofia funkcjonalna. Hipertrofia funkcjonalna to jest nic innego oczywiście jak budowanie siły, czyli tak naprawdę zwiększenie ilości potencjalnie tych wysokoenergetycznych jednostek motorycznych lub zdolności do ich pobudzenia bez zbytniego rozbudowania masy mięśniowej. Natomiast wiele osób jakby tą hipertrofię funkcjonalną robi właśnie trochę za bardzo przypominająco trening kulturystyczny. I o ile ja nie jestem jakimś wielkim przeciwnikiem dodawania tego typu ćwiczeń w izolacji w konkretnych przypadkach, no to tak naprawdę pod kątem budowania właśnie tego performance'u sportowego, co głównie nam chodzi, w wielu, wielu kontekstach tak naprawdę jest po prostu bez sensu. Ładowanie bicepsów, tricepsów, gdzieś wznosy na barki, czy jakieś inne ćwiczenia takie czysto kulturystyczne, jeszcze robione w obrębie właśnie takiej ilości powtórzeń jak stricte pod hipertrofię mięśniową, do odciny, do... Jakby pamiętajcie, że każde ćwiczenie, które robicie, musi mieć jakiś cel. Oczywiście, jeśli chcemy sobie poprawić trochę stabilizację w obrębie obręczy barkowej, wzmocnienie barków, czy to właśnie w jakimś konkretnym kącie mięśniowym, czy zbudowanie jakiejś wytrzymałości mięśniowej, czy ogólnie jakby zwiększenie tolerancji na obciążenie tkanki, czy tych elementów ścięgnisto-mięśniowych jest jak najbardziej ok, ale jakby nie skupiajcie się w 100% na robieniu po prostu formy, <laughs> nazwijmy to w cudzysłowie, plażowej. Nie o to nam chodzi, a zdecydowanie jakby tych ćwiczeń nie chcecie wrzucać zdecydowanie aż tak dużo do swoich planów treningowych, a niestety bardzo notorycznie, bardzo często obserwuję właśnie zbyt dużą liczbę tego typu ćwiczeń w takim przedziale powtórzeń w planach zawodników sportów walki. Trzecim problemem jest właśnie zaniedbywanie treningu elastyczności. I teraz, to jest akurat w moim kontekście i teraz mówię Wam o sobie. Ja w tym momencie podnoszę na przysiad 180 kg na jedno powtórzenie, a nie jestem w stanie usiąść w przysiadzie japońskim. <laughs> No nie jestem w stanie, po prostu jakby elastyczność moich mięśni czworogłowych mi na to nie pozwala, więc muszę nad tym mocno popracować. A moja, tak naprawdę, jeśli mówimy tutaj w kontekście zdolności naszych zawodników, czy ogólnie sportowców, czy w ogóle ogólnie ludzi, to nie jest tylko jakby kwestia tego, jak dużo my jesteśmy w stanie podnieść ciężaru, tylko tego, jak też sprawni jesteśmy. I dlatego tutaj zaniedbywanie właśnie tego treningu elastyczności w dużym stopniu przełoży się na to, że będziecie w pewnym momencie ten wasz performance się będzie pogarszał. No tak jak mówię, co z tego, że byłem w stanie podnieść dużo ciężaru na przysiadzie, skoro nie byłem w stanie, nie wiem, sprintować, biegać, byłoby mi bardzo ciężko skakać, ponieważ moje kolana odmawiają mi posłuszeństwa. Tak długo, jak nie zacząłem trochę bardziej dbać mimo wszystko o elastyczność swoich elementów ścięgnisto-mięśniowych. Więc nie zaniedbujmy tego, nie zaniedbujmy elementów rozciągania, zwłaszcza jeśli mówimy tutaj o rozciąganiu w skrajnych zakresach ruchu i o dużej intensywności. Jest to niezwykle istotny element w każdym planie treningowym, żeby umieć zrównoważyć zarówno elementy dynamiczne, siłowe, ale również te właśnie w pracy nad elementami elastycznymi. Czwarty problem to jest pomijanie elementów ekscentrycznych w treningu. Bardzo często skupiamy się tylko i wyłącznie na dynamicznych ruchach koncentrycznych i na tej intencji do tego, żeby ciężar podnieść możliwie jak najszybciej, a musimy pamiętać, że najlepszą stymulacją dla mięśni, zarówno pod elementy właśnie absorbowania siły, ale później też umiejętnego przekierowania tej siły, którą budujemy w sytuacjach rozciągania mięśnia na ruch koncentryczny, jest właśnie poprzez stymulację ruchów ekscentrycznych, czyli tych spowolnionych ruchów rozciągania mięśnia. A jakby analogicznie pokazując, jeśli weźmiemy sobie łuk, to w tym momencie, jeśli my chcemy naciągnąć strzałę, to naciąganie tej strzały, czyli właśnie rozciąganie cięciwy, to jest nic innego jak właśnie praca ekscentryczna, czyli zwiększamy naszą zdolność do wyhamowania siły, ale tym samym zwiększamy naszą zdolność do produkcji siły czy to w tym samym, jakby przez ten sam mięsień, czy w ogóle przekierowując tą siłę w jakimkolwiek innym kierunku, czy na jakikolwiek inny ruch. Musimy pamiętać, że to absorbowanie siły, wyhamowanie siły i optymalne jej utrzymanie, żeby jej za dużo nie rozpraszać, będzie niezwykle istotne pod kątem w zasadzie wszystkiego, co robicie, jeśli mówimy tutaj o kontekście czysto sportowym. Teraz mówimy o elementach izometrycznych, czyli mówimy tutaj zarówno o tak zwanym yielding isometric, jak i pokonującej isometric, czy overcoming isometric. Bardzo często też pomijany element, bo tak jak już mówiłem w przypadku elementów ekscentrycznych, głównie skupiamy się na sile koncentrycznej, natomiast pomijamy wcześniejsze etapy, co jest po prostu głupie niestety, no bo faza ekscentryczna pozwala nam zbudować odpowiednie napięcie bez zbytniego rozpraszania, natomiast elementy izometryczne pozwalają nam właśnie na danie nam trochę więcej czasu na to, żeby jakby jeszcze trochę więcej tej siły dodać, a potem umiejętnie przekierować je na ruch koncentryczny, więc zarówno utrzymanie jednego kąta mięśniowego będzie bardzo, bardzo dobre w kontekście budowy w ogóle performance'u sportowego i naszej takiej ogólnej sprawności, bo dla przykładu, jeśli na przykład wiemy, że jakiś konkretny kąt ruchowy jest po prostu słaby, to chcemy wzmacniać jakby nasze ciało właśnie w tym konkretnym obszarze, więc będzie to zdecydowanie dobre budowanie napięcia mięśniowego w tym konkretnym obszarze, ale również ta właśnie izometria pokonująca, która tak samo jak elementy ćwiczenia siły maksymalnej, czy właśnie ćwiczenia siły absolutnej, będzie nam zwiększać potencjał naszych jednostek motorycznych do pobudzenia i do po prostu generowania większej siły, bez konieczności dodawania bardzo dużego oporu zewnętrznego. Oczywiście też w wybranym kącie, ale mimo wszystko jest bardzo dobra właśnie do stymulowania i do pobudzenia jednostek motorycznych w celu generowania większej ilości siły. Nie pomijajcie elementów ekscentrycznych, nie pomijajcie elementów izometrycznych. Pamiętamy, że też elementy izometryczne pozwalają nam w sytuacjach na przykład, kiedy wejdziemy w jakąś dziwną pozycję, utrzymać nam środek ciężkości w jednym punkcie, bo przez właśnie jakby dynamiczny skurcz w jednym miejscu i przez to jakby chociażby jesteśmy w stanie nie stracić równowagi, nie upaść, co czasami w sytuacji walki jest po prostu niezwykle istotne. Kolejnym elementem, oczywiście musiałem tu wspomnieć o plyometrii, no bo <laughs> jak dobrze wiecie, jestem po prostu wielkim fanem elementów plyometrycznych. Uważam, że w każdym planie one powinny być. Jest to po prostu robienie plyometrii dla plyometrii, czyli gdzieś ktoś kiedyś zobaczył, że musimy robić elementy skocznościowe, ponieważ są one dobre, bo są w Elementach zarówno tych właśnie stymulacji wyhamowania siły, ale też jej odpowiedniego przekierowania, trenowania elementów elastycznych, czy tak naprawdę benefitów plyometrii jest bardzo, bardzo dużo. Ale o czym mówię w tym kontekście jest to, że ta plyometria w wielu planach jest po prostu nieukierunkowana. Musimy pamiętać, że w elementach plyometrycznych my jesteśmy w stanie budować naprawdę bardzo dużo elementów, takie jak przyspieszenie liniowe, jesteśmy w stanie budować elementy czasu reakcji, absorbowania siły, czy generowania mocy, czy naprawdę jeszcze wiele, wiele innych, ale tutaj powiedzmy skupmy się na tych czterech. I bardzo często jest tak, że jakiś zawodnik może mieć po prostu problemy w jednym obszarze, być dobry w drugim, albo mieć problemy w trzech obszarach. Jakby rozumiecie, że jakby każdy zawodnik jest troszkę inny i mimo wszystko w tych planach powinniśmy starać się tą plyometrię ukierunkować w taki sposób, że ona faktycznie tego naszego zawodnika rozwija tak, żeby jego performance sportowy rósł, a nie żeby po prostu robił elementy skocznościowe czy plyometryczne, no bo nie zawsze skocznościowe, plyometryczne, wiecie, o co mi chodzi, żeby mimo wszystko po prostu jakby te elementy, które są zawarte w planie, faktycznie jakby pchały Was do przodu, jeśli idzie o Wasz rozwój sportowy. Ostatnim i siódmym punktem, który jest często jakby przesadzony, czy w zasadzie można powiedzieć jest błędem w kontekście pracy na siłowni, jest po prostu zbyt duża objętość treningowa. Ja wiem, że zawodnicy są bardziej znani z tego, że chcą zrobić więcej niż mniej, ale czasami, a w zasadzie w większości przypadków więcej nie znaczy lepiej. Musimy pamiętać, że tak naprawdę w obrębie poza przygotowaniami my chcemy się zamykać w maksymalnie 8-9 ćwiczeniach, w momencie, kiedy jesteśmy w konkretnych przygotowaniach w maksymalnie 5. Ta objętość oczywiście będzie się zmieniała w zależności od tego, co chcemy przepracować, ale nie starajcie się naprawdę wrzucać wszystkiego jakby w jeden trening. I elementów skocznościowych, i elementów balistycznych, i elementów siłowych na górę, i elementów siłowych na dół, elementów dynamicznych na to i na tamto. Jeszcze do tego 8 ćwiczeń pod hipertrofię funkcjonalną, o czym mówiliśmy wcześniej, w celu pracy na izolacjach mięśniowych. Jakby ten trening wasz powinien być naprawdę dobrze przemyślany. Powinien mieć zarówno elementy plyometryczne, jedno dosłownie ćwiczenie siłowe, jedno ćwiczenie dynamiczne, 2-3 ćwiczenia akcesoryjne. Jeśli chcemy dodać, jeśli jesteśmy w konkretnej fazie przygotowań, możemy jeszcze dodać powiedzmy w fazie off-campowej dodatkowe 2 ćwiczenia, które będą gdzieś targetować bardziej te słabe elementy naszego zawodnika i dosłownie tyle nam wystarczy. Trening nie powinien Wam zajmować więcej niż 90 minut łącznie z rozgrzewką i z cooldownem. Naprawdę więcej nie znaczy lepiej. To mieliśmy 7 błędów, które ja najczęściej obserwuję, jeśli idzie o problemy osób trenujących na siłowni pod sporty walki. I to są zarówno błędy zawodników, którzy się do mnie odzywają, ale również osób, które po prostu trenują amatorsko i chcą dodatkowo połączyć jakby trening na macie z treningiem na siłowni. Oczywiście moglibyśmy zdecydowanie bardziej rozwinąć każdy z tych błędów, ale chciałem Wam pokrótce tak naprawdę opowiedzieć o tym, dlaczego może nie dlaczego popełniacie te błędy, tylko dlaczego jakby to, co właśnie robicie, jakby nie służy Wam za dobrze. Co więcej, jeśli tak naprawdę chcielibyście się skupić bardziej na swoim rozwoju jako zawodników, czy to amatorów, czy zawodowców i nie wiecie do końca, jak to poukładać sensownie w plan, jak to zrobić, żeby była optymalna liczba, czy optymalna ilość elementów siłowych, dynamicznych, akcesoryjnych, jakie ćwiczenia dobrać, ile plyometrii, ile skoków, jak rozwijać kondycję. Ja Was serdecznie zapraszam na moją stronę internetową. Tam możecie zobaczyć plany treningowe i pod MMA, i pod grappling. Oczywiście z czasem będzie tych planów więcej.
Są to plany na 3 miesiące, więc mamy to 3 czterotygodniowe bloki, wszystko jakby nabudowane jeden na drugi. Zdecydowanie nie ma tam przesadzenia z objętością, <laughs> nie ma tam przesadzenia z elementami hipertrofii, nie ma tam przesadzenia z elementami siłowymi i ze wszystkimi błędami, o których rozmawialiśmy tutaj, więc Was gorąco zapraszam do zerknięcia na te plany. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tych błędów, albo macie jeszcze jakieś dodatkowe błędy, które Wy sami zauważyliście, albo nawet, nie wiem, nie zgadzacie się ze mną w którymś z tych punktów, śmiało dawajcie znać w komentarzach, piszcie do mnie w DM-ach. Tymczasem ja się z Wami żegnam, a Was zapraszam do subskrybowania i do lajkowania. Let's go!